Siemaneczko, cześć i czołem. Witamy się w kolejnym odcinku z naszej przewspaniałej wuwy, z naszej przewspaniałej Rinascity. Od z tamtego odcinka nie ruszyłam się dosłownie nigdzie. E, że tak powiem, jak żem go wyłączyła, tak żem go teraz włączyła. Jak, jak żem go wyłączyła następnym razem, tak żem go teraz włączyła tutaj w tym samym miejscu. E, tamtym razem Abby miał jakiś sprytny plan, e, ponieważ zauważył Phoebe i my do, też do Phoebe i teraz idziemy. I to będzie pierwszy raz, kiedy usłyszymy e, angielski głos Phoebe, więc jestem ciekawa, czy nam się to w ogóle spodoba. E, muszę pamiętać, żeby uważać na...
Livia, Breno, any sign of Beppe?
E, żeby uważać na O B S-a. Tamtym razem zaczął mi crashować, mimo że prze-, na początku było ok, więc teraz niestety, e, będą takie, em, żeby wam nie klatkowało, więc też wiecie, to też dla waszego dobra. E,
Strange. Where could Beppe be?
Phoebe brzmi ok dla mnie. Nie mam przy niej takiego szoku, jak miałam przy Zani. Chyba... O!
Oh, cut it out, Breno. Stop that.
Ona się nie, chyba... To...
Wait, Breno's right here. Then who's poking me in the back?
Nah, Beppe, it's me, Abby. <laughs>
Nawet cute to jest.
That's enough, Abby.
No, nie zdążyłam jej złapać.
Lame. I was just trying to have some fun with her.
Biedna Phoebe.
Oh, it's you.
No to ja.
Pardon me. <laughs> I thought you were at Ragunna City.
Ale to jest...
Didn't expect to meet you here. Oh, uh, sorry, I don't think we've met.
Ona nigdy się nie spotkała z Zani? A co ciekawe jest. To jest ciekawe, że Phoebe przez ten cały czas nigdy się nie spotkała z Zani. Czy naprawdę w tym jakże dużym, e, ogromnym mieście, e, ich drogi nigdy się nie przecięły? Zastanawiające. E, głos Phoebe mi brzmi...
Greetings, madam. My name is Zani, Averardo Bank.
Madame. Averardo Bank. Biedni Japończycy, którzy nie wymawiają R. <laughs> E, biedne osoby chorujące na R-ranie. E, <laughs> e, głos Phoebe mi na niej pasuje.
Oh, <laughs> I don't think we've met before.
Jest okej. Mm, kojarzy mi się też bardzo z angielskim.
Well, it's probably because I haven't been to church much.
Oh.
Uh, please don't stare at me like that. There are more pressing matters.
Ehm, kojarzy mi się z angielskimi głosami z Honkaja z początku, z Belborgu.
We're investigating the Echo incident in Carnevale Castle at Whisperwind Haven, as requested by the Montelli family.
Taki mam vibe od Phoebe. Też może to być spowodowane przez e, kolory, które ona po prostu ma na sobie, czyli takie białe, niebieskie.
One of our clues led us here.
The Echo incident. Yes, I- I've also heard of it.
A więc
I even heard you were caught right in the middle of it.
trochę mi się kojarzy z Bronią.
Please accept my apologies on behalf of the Order.
Ale tak tylko troszkę. To, to wiecie, to jest takie, taki przebłysk. To nie jest tak, że ja widzę Bronię w Phoebe. To nie. Ja bym powiedziała, że, że widzę w niej parę postaci, ale to jakby, wiecie, to jest taki przebłysk tylko.
By the way, have any of you seen an echo named Beppe? Uh, They're about this tall and usually wander around here, but I can't seem to find them anywhere.
Biedna Phoebe. Ona ma rajtuski czy te?
May I? Sorry, we didn't see the echo you mentioned, but we've found clues on their odd behavior. They all point to a member of the Fisalia family, Gilberto.
No tak, bo teraz jak mają całą tą jakby przedstawicielkę,
He's also caused similar incidents here recently. Echoes went out of control and attacked each other.
to mogą sobie pogadać na ten temat. Mogą, mogą jej zadać parę pytań.
The Order has also received reports of missing echoes in this area. Is it possible that the Fisalia family is involved? I find it really hard to believe.
O! Phoebe jest bardzo um, screenonośna, screeno, e, miniaturko robotna i inne takie.
From what I know, the Fisalia family is deeply respectful of the How could they commit such a blasphemous act?
<laughs>
The echoes are
Have you seen this before?
No to...
Petal?
Okej, okay, czyli my będziemy cały czas próbować...
The ritual one? No, wait. This frequency.
Czyli cały czas będziemy gdzieś w jakiś sposób próbować namierzyć Phorlovą, z tego co ja rozumiem.
Right, I, I think I saw this flower in the Cathedral of Mercury. And Priest Alessio was wearing.
No i słuchajcie, pięć minut i zaczyna się zabawa w crashowanie. Nic was nie ominęło, bo dosłownie skraszowało was po prostu jak klatki się zmieniały z kwiatuszka na Phoebe, więc nic was nie ominęło. Ja się będę dalej, że tak powiem, męczyć, bawić z tym, żeby było płynnie. Mam nadzieję, że to się nie będzie działo dzisiaj dużo razy. Nie wiem, czy to wynika z tego, że się na przykład przegrzewa, czy z czego niby, nie mam pojęcia.
Imperator granted us echoes, the skies, lands, oceans, and sustenance, to which we should all be grateful and reverent.
Nie mam pojęcia, co sprawia, że ten biedny O B S się tak e, crashuje, klatkuje i tak dalej. Nie, nie wiem.
I request to join your investigation.
Jak, jeśli jesteście w stanie mi powiedzieć, co tak może wpływać e, Po prostu, bo pierwsza część, e, odcinka z tamtego tygodnia to po prostu, no ogólnie większość odcinka z tamtego tygodnia było jakby
As a servant of the Sentinel, I simply cannot turn a blind eye to their Unholy acts.
Fine by me.
poszło bez problemu.
But someone from the Order as a neutral witness, the Fisalias won't be able to accuse us of fabricating evidence.
Nie mie-, nie miałam żadnych zacinek, nic się nie wydarzyło. E, jeśli chodzi o rzeczy, które mój komputer w tym momencie robi teraz, to jest to dosłownie wuthering, jest to dosłownie...
As long as I'm not treated like a heretic and they...
Patrzcie, nawet nie zdążę wam zdania dokończyć. <laughs> Już jest wywalony. E, jak-, pojawił wam się prawdopodobnie teraz dźwięk, e, po prostu chłodziarki mojej laptopowej. Może to coś da, ale tak jak mówię, dosłownie mam włączoną W W, O B S-a i folder. I nic więcej, mam wszystko inne wyłączone. E, ja nie wiem, co to powoduje. Widzę teraz też w opcjach niby, że mam ustawienie jakiegoś, e, GeForce'a Game Ready do pobrania.
Great. It seems we've reached an agreement.
Nie wiem, czy to może wpływać aż tak bardzo na to, że mi się crashuje nie gra, bo gra mi się nie crashuje, crashuje mi się O B S. E, i to tylko w przypadku wutheringa.
Beppe? Oh, thank the divinity you're safe. But what happened to you?
Tylko i wyłącznie w przypadku wutheringa się to dzieje.
Wait, Beppe!
Oho. E, żadna inna gra nie ma z tym problemu. Nagrywałam ostatnio, e, czaskę, nie było problemu. E, przy Honkaiu też nie ma problemu.
Uh, sorry, I got a bit carried away.
Nagrywałam Sky'a, Sky też nie ma z tym problemu.
Echoes don't usually act like this.
Portal też nie ma z tym problemu.
Something must have...
Something feels off. We should go check it out, Rover.
O, w ogóle bardzo tak wyraźnie powiedziała rover. E, rzadko chyba tak widzimy, żeby ktoś tak aż tak wyraźnie mówił rover. Dobra, więc będziemy próbować niby tworzyć dalej ten odcinek. No powiem wam, że teraz już weszła mi matematyka i tak mniej więcej patrzę po ilu, w jakim momencie to się to wszystko, wiecie, wyłącza, crashuje, może teraz będzie lepiej, ale no. Straciłam nadzieję. Dlatego mam taki problem, bo ja bym chciała na przykład nadrobić W W, dokończyć ją i tak dalej, ale przez to, że nagrywam e, i ona się zacina. Przez to, że się zacina, to mam taki problem, że widzę, że się zacina i mój mózg ma już taki od razu, znowu się będzie zacinać i mi się trochę nie chce wtedy. E,
Excellent. Everything is in place.
o Gilberto. Jakieś takie...
Now all we need is Her Majesty's approval.
Te beczki nie wyglądają, jakby były stąd. Te beczki nie wyglądają, jakby były...
O great Imperator, may you raise the tides, deliver your edict to our queen, and let the clouds cover Ragunna, cleansing it of the wickedness left by the pleasure seekers of this city of transgression.
Gilberto, jesteś popierdzielony. Brzmisz maniakalnie.
Is he praying? I, I know the Fisalias are extremely devout, but who is this queen he mentioned?
No.
This prayer sounds odd.
Patrzcie, jaka przy-, bar-, bardzo ładna.
It's definitely not from the Order's Codex.
O divinity in the abyss, Lord of tides and riddles, may you soon befriend me.
Ciekawe, kogo wzywa. Czy wzywa Porlową, czy wzywa e,
Go thus.
Lord of Tides and riddles?
jednorożca?
Huh?
Oho.
Who's there?
Uh-oh, things just went south. Looks like we've got a fight on our hands.
Czy dostaniemy zani? Gościu ma obłęd w oczach. Uuu.
You must be that Outlander, right? The news of your arrival is all over Ragunna.
Oczywiście, że tak. Jesteśmy główną atrakcją tego y, wydarzenia tutejszego.
Since you're here, I guess you've uncovered quite a bit. Though it's insignificant compared to the truth beneath the tides.
W ogóle ma trzy kolory na tym swoim tym.
As a gesture of goodwill, let me offer a word of advice. Curiosity won't lead you to the truth you seek, but rather closer to
Powierze śmierci.
your impending doom.
Blisko.
He just turned echoes into tacit discords. Is it the petals?
Tak, no, z Porlowej. Halo, halo, no Phorlova przecież.
You? What have you done to those echoes?
Merely the necessary sacrifices for our one true divinity.
Tylko Phorlova jest częścią Black Shoresów. Czego ona działa przeciwko nam? Skoro ona jest jakby od nas, to dosłownie od nas. Walka. Walka. Przyspieszona albo wycięta.
One with the sounds.
Powiem wam, że O B S nie wytrzymał tej nagłej zmiany e, niektórych rzeczy.
No, this cannot be.
Więc wszelakie walki na pewno będą wycinane, bo po prostu O B S ich nie dźwiga z jakiegoś niewyjaśnionego powodu. Mam nadzieję, że będzie dźwigał animację.
How pathetic.
Spróbujemy to rozwiązać do animacji.
You're nothing but a discarded pawn.
Znaczy z animacji. Eee, nie wiem. Ja wiem, że prawdopodobnie najprostszym rozwiązaniem, jakie można by było w tym momencie wykonać, które byłoby też najbardziej kosztowne, to jest po prostu zmiana sprzętu, na którym ja nagrywam.
Which is not unusual with the Fisalia family.
Ale nie jest to na ten moment możliwe, jest to antywykonalne na ten moment, więc niestety ja się muszę z tym użerać, wy się musicie użerać z moim narzekaniem.
Mister Gilberto, please explain this Lord of Tides and Riddles you mentioned.
Nie wiem, nie mam pojęcia, w jaki sposób inaczej to rozwiązać.
I appreciate your passion for the Order, Miss Phoebe, but now is not the time.
Ale ładna klateczka.
We need to uncover the real culprit behind the Fisalias.
No, Phorlova.
Forgive me.
Phorlova jest problemem. <laughs>
Do you really think You've won? No, it's already too late.
No, y, patrząc na fakt, że to jest dopiero akt drugi.
<laughs>
To jest chyba dopiero akt drugi, z tego co ja dobrze kojarzę.
I might just be a pawn, insignificant and small, but while you're focusing on me, you've missed something.
Tak, on jest tylko pionkiem.
He shows no remorse for his crimes. I'll contact Mister Alberto and have the family send someone to take over.
Burza. Oho.
That's the... the Nimbus Sanctum.
Dlaczego? Co się dzieje? O, o. O, o.
These echoes uh, are converging towards the Sea of Clouds. What's happening?
To jest dobre pytanie.
<laughs> Magnificent! Lorelei is now ours for the taking, just as the prophecy foretold.
Lorelei. O! Czy Lorelei to jest ta taka pani z...
All shall be cleansed.
Y, ja ją chyba naz- nazwałam meduzą albo ośmiorniczką.
Now, let us wait in patience as the Sea of Clouds descends to...
To ona wstaje z chmur?
Lorelei? According to the Codex, Lorelei is a powerful remnant creature residing in the Atrium of Reflections at the center of the Nimbus Sanctum.
Czy to jest ta pani, która jest jednorożcem? Chociaż ta pani, która jest jednorożcem, to jest chyba ta pani, co jej się nam pokazywała na grafikach, nie?
Legends say the Sea of Clouds once flooded the seminary of Water, reducing it to ruins before being.
E, żadnej z nich nie mam jako grywalnej. Wiem chyba, że Lorelei, tak? Chyba ona jest healerem.
If they've really done something to Lorelei, then Mister Gilberto wasn't just bluffing.
No, natomiast no, ja jej nie mam. Wydaje mi się, że Lore, Lorelei bardzo tu...
They are all mine. So this is what they've been planning all along.
<laughs> Z imię, jak się powtarza za, za często, to aż łamianiec się z tego robi.
We have to do something.
E, wydaje mi się, że Lorelei wychodziła w podobnym momencie jak jakaś postać chyba z Honkaja i były bardzo porównywane.
You two go ahead. I'll stay here and watch him until the family arrives, just in case he gets any bright ideas.
Albo z Honkaja, albo z Genshina. Że ona tak się zetknęła y, z którymś tym.
I'll stay with you.
Tylko nie pamiętam z którym.
After all, this could provoke outcry from the Fisalia family.
I agree, but what about you, Rover?
No.
All right. There's a port nearby where you can catch a gondola. It can take you close to the Atrium of Reflections. After we hand Gilberto over to the family, we'll meet up with you as soon as possible.
No ja się znajdę.
Please be extra careful, Rover. May the Sentinel protect you.
Co? Bo tu jest Sentinel. Ja, ja, czytam, ja, to, ja to słowo czytam jako Sentinel. A ona mi tu powiedziała Sentinel, coś, tak, coś takiego. I nie zgadza mi się to z moim wyobrażeniem wymowy <laughs> tego słowa. Mam takie, że coś jest kurde nie tak. Head to the port. To pozwólcie, że wam to przyspieszę. Czy my teraz spotkamy Lorelei?
Stay sharp.
Przez chwilę byłam pewna, że to jest Mortefi. Proszę mnie zostawić. Leave me alone. Okej. Okay. Inquire.
Welcome, traveller.
Inquire to jest... Nie, to nie jest jego imię.
I am the harbour master. Where do you wish to go? You intend to navigate the Sea of Clouds? Surely you've noticed today's weather.
Okej, czyli generalnie cały ten obszar chmurkowy jest e, przypisany do Lorelei.
I'm afraid it's far from ideal for sailing.
Z tego co ja rozumiem, jako do po, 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 ten.
Yeah, we've seen storms before, but nothing like this. I wonder what's causing it.
Okej.
I see. I see. If that's the case, you can take the gondola in the harbour. But please be careful.
Okay. Tylko i wyłącznie. Ja zawsze jestem ostrożna. Zawsze. Okej. I co teraz? Przepiękne jest to miejsce, strasznie mi się podoba. O! Yy, Cast-, Castoris. Castoris, mamy Castoris.
Ah, perfect. There's still a gondola here. I believe your name is Noah, right?
Yy, to nie jest tak, że mi się zacięło. On jakby zrobił... Yy, było takie jakby, wiecie, jakby miał machnąć jakimś ogonem albo coś. O, o właśnie, ale to się nie wydarzyło na ekranie. Nie wiem, z czego to wynika. Ale mamy tą.
It seems fate has brought us together once more. Don't you agree, kind lady?
Ma dziwne oczy. Kind lady.
You're... It seems you do remember me. That's right. We crossed paths at Madame Riala's monastery.
Tak, to było wtedy, kiedy nie widzieliście, więc naszego pierwszego takiego spotkania teoretycznie z, z, z nią nie widzieliście, więc...
Truth be told, I need to catch the final train in the Nimbus Sanctum today.
Nimbus Sanctum totalnie brzmi jak jakaś miotła z, z Hogwarts Legacy.
However, this lone gondola is all the harbour offers.
Jej głos też mi to pasuje.
So, since we share the same destination, would you mind also sharing this gondola With me?
Nie mam jakiegoś takiego, wiecie, Nie mam jakiegoś takiego, nie, nie chcę powiedzieć odrzucenia. E, nie brzmi on dla mnie dziwnie, pasuje mi on do postaci. To tak głosowo. Zapomniałam, wiem, że zapominam sprawdzać aktorów głosowych, ale...
Much obliged.
E, no ale to trudno.
Well then, without further ado, let's be on our way.
Kiedyś to zrobię, jak będę miała mniej e, problemów z O B S-em. Ma być jakaś animacja, tak? Będą razem płynąć. Bardzo mi się podoba tutaj muzyka. Okej. Ta muzyka tutaj generalnie tak y, czuć jakby takim trochę Lord of... A, ja mogę to kontrolować, no proszę. Takie trochę...
That song, where is it coming from?
That's Lorelei.
The cloud continues to spread. You may be right, this could be Imperador's test, but we must leave.
E, brzmi mi tak elficko, jak Lord of the Rings i elfy jakieś takie strasznie szybko płynie ta łódź.
Do as you please. I'm not leaving. The relic of the Ancient One is here, somewhere.
Mam problemy z nią.
I must.
I must.
How intriguing. These seem to be reverberations hidden in the Sea of Clouds. Perhaps you've heard that this was once the Order's seminary.
Jeszcze?
It appears that even after the clouds consumed it, the reverberations of its members linger on. Maybe the anomalies in the Sea of Clouds are stirring them to life once more.
Nie dam ci się wypowiedzieć, niestety.
You seem very knowledgeable about all this.
Why, yes. I've long been fascinated by Ragunna's history and art. After all, to chart our future.
Okej. Powiem tak, gdybyśmy nie mieli angielskiego dubbingu, to nawet byśmy nie wiedzieli, o czym one rozmawiają. Nie wiem, czy to wynika z faktu, że tak było zaplanowane, że one miały tak dopowiedzieć, czy przez to, że ja za szybko popłynęłam. Dajmy się temu stabilizować przez chwilkę.
It seems we have some time before the train arrives. How about a little chat to pass the time?
Jeszcze w ogóle mam jakiś pociąg. Dobra. Eee... No ale takie ma vibe to miejsce, takie właśnie takie elfy, takie bo-, tacy bogowie.
Well then, where shall we begin?
Jak tak przy tych crashach słucham, nic was nie ominęło. Ona za-, zapytała się, gdzie zaczynamy, po czym walnęła tym tekstem. Były przebitki po prostu na jakieś tam okolice, więc nic was nie ominęło. A jak tak słucham, jak czekam, aż się ten O B S uruchomi jeszcze raz, tego śpiewu, to wiecie, z czym mi się to jeszcze kojarzy? Z takim śpiewem
This comment on Ragunna comes from Rosselli, a painter from the past.
z katedry jakiejś, takiej, wiecie, takim
Tragically, he died in poverty, his work overlooked.
Now, ironically, within a mere step of his commands over a million credits.
Jest jakiś taki piosenkarz, on ma właśnie taką śpiew, takie jakieś tak w katedrze. To jest, wiecie, taki nowoczesny rock, ale on tak śpiewa właśnie katedralnie. I to mi się właśnie tu kojarzy z takim śpiewem katedralnym.
Now, what is your impression of Ragunna so far?
Zastanawiam się, dlaczego ona ma takie dziwne oczy. O! Ale dajmy, że not sure.
A most prudent response. Perhaps you're still acquainting yourself with Ragunna, or you simply prefer discretion. Either way, I take no offense.
No dziwne, jakbyś wzięła offense, jak ty się nam nawet nie, nie przedstawiłaś, pani yy, siedem pytajników.
Ragunna has many facets. Most people only see one side of it, but for me,
Z jakimś smokiem, jakimś echem, ma umiejętności specjalne.
it's like two sworn enemies are forcibly bound together.
Nie mo-, coś, nie wiem, te oczy są dla mnie jej takie dziwne.
Ragunna, a city where tradition and innovation, openness and isolation ceaselessly wrestle for dominance.
E, bardzo podobny case chyba był tworzony w Inazumie, w Genshinie, że jednocześnie to miało być takie no, nowoczesność z przeszłością, że tradycja i, przy-, i, i nowoczesność.
That is why the Montelli and Fisalia families are in a constant clash, as you may have seen.
Wydaje mi się, że właśnie przy Genshinie tak było, two-, tworzona była taka,
The Montellis champion innovation, staking all on the Carnival.
że... Mm, a propos jej oczu, to właśnie dlatego mówię, że są dziwne, patrzcie, jak ona się wpatruje w waszą duszę. Bardzo, nie wiem, mam wrażenie, że jakieś takie smocze są te oczy. E, rzeczy, których ten, to ona tam zaczęła mówić, że coś tam, że do końca i tutaj, że, że są tam cienie i że ona później dokończyła, że to wszystko będzie przez nas. Ja jej zadałam pytanie, skąd ona to wszystko wie. Dlatego mam takie wątpliwości troszeczkę, kim ona jest, bo ja ją wzięłam za po prostu członka tej rodziny, tych Montelich, czy jak, czy jak, czy jak tam zwa, czy jak ich tam zwał. Ale ona wygląda tak, jakby wiedziała za dużo. E, może też troszeczkę zmisowałam jej charakter, bo byłam przekonana, że będzie troszeczkę inaczej się zachowywać. E, ona się zachowuje tak bardzo poważnie, dorośle, mm, jeśli mogę tak to nazwać. E, ma bardzo taki charakterystyczny wyraz, bym powiedziała. E, tak pewnie siebie też. Myślałam, że trochę inaczej się będzie zachowywać. E, może dlatego też inaczej, e, teraz ją inaczej postrzegam. E, natomiast wciąż do, jej głos mi do niej pasuje, jakby to jest opinia, która zostaje niezmienna. E, Phoebe jakby zachowuje się tak, jak e, podchodzi, tak jak e, do życia może, tak się wydaje, że podchodzi e, po tych spotkaniu z nią, e, tak jak się jej spodziewałam, że będzie. E, Carlotta jest troszeczkę inna w moim mniemaniu.
Me?
Tak, o widzicie, no, nasz rover nawet się zorientował, że coś jest nie tak.
Yes. You, the fated.
Najlepsze jest to, że ona zaczyna coś gadać i wam to nagle um-, umija i nagle macie cały tekst, który ma, y, który, który wam, y, po prostu prze-, przepowiedziała, że tak nazwę. Na ten moment ta część ma chyba osiem albo dziewięć części, z których będę próbować ją skracać ten odcinek. A jest to niewiarygodnie wkurzające, natomiast chciałabym skończyć rozmowę z Carlottą, e, po prostu w ramach jeszcze tego odcinka, bo nie ukrywam, mnie też to męczy, jak to tak się tw-, tworzy po prostu.
You may not have noticed it yet, but we are, and have been, in the same boat for a long time.
E, to, co ja zauważyłam, czy to jest jakaś moja koleżanka z przeszłości, o której ja nie pamiętam. Carlotta jest też jedną z pierwszych postaci, jeśli dobrze pamiętam, ale nie chcę was okłamywać, więc wam nie powiem, czy dobrze pamiętam. E, bardzo mi zależy na tym, żeby skończyć tą rozmowę, kończyć jednocześnie ten odcinek, ponieważ nie ukrywam, jest to bardzo wkurzające, że się dzieje tak, jak się dzieje.
Ah, there's the train. It's time to say goodbye now.
Pa, pa.
I, I didn't catch your name.
O!
I'll tell you next time. As for now, let's keep it a mystery.
Aha.
Until we meet again, Fated One, may you find your own path in Ragunna.
No. Skoro rover sama siebie tu wysłała, to może faktycznie ona się zna z Carlottą. Może Carlotta fakt nie jest taką postacią. O! Ale dziwny pociąg. Wsiadła do środka ryby. Popłynęła. Dobrze, więc pojawił się na ekranie napis, yy, że jak łódź odpłynęła, to my teraz wyruszamy dalej w naszą drogę do Lorelei. E, I ja go nie zescreenowałam, bo nie pomyślałam o tym, żeby go zescreenować. Masz rację, Jiyan. Skończyliśmy rozmowę z Carlottą i to będzie koniec tego odcinka. Testuje on moje wszystkie nerwy, jakie tylko się da. Będę go składać z chyba dziesięciu części. I najlepsze jest to, kiedy zaczęłam mówić o tym, co się wydarzyło po crashu, seku-, w sekundę mi się O B S skraszował. On ma jakiś taki skok, C P U ma jakiś taki nagły skok na piętnaście i wtedy on się crashuje. W sensie O B S, nie gra, O B S się wtedy crashuje. Więc nie wiem, z czego to wynika. Ja nie będę ś-, y, swoich nerwów tracić na głupią grę i głupi program. E, nagrałam ten odcinek, przetyrałam go.
E, może następny pójdzie lepiej, no bo te pierwsze momenty, kiedy robiłam odcinek z tamtego tygodnia, były ok, więc nie wiem, nie mam pojęcia, co się wydarzyło nagle przez te, nie wiem, trzydzieści minut. Może C P U, y, osiem albo piętnaście to już jest za dużo dla O B S-a, nie wiem, nie znam się. Jak się znacie, możecie mi napisać w komentarzach. Wiem, że jest też op-, opcja jeszcze odpalenia tej śmiesznej gry z jakimś takim innym, e, innym silnikiem. E, spróbuję to zrobić do następnego razu i zobaczyć, czy to coś nam da, czy nam to coś nie da. E, z Lorelei się po prostu spotkamy w następnym odcinku. To tyle. Do zobaczenia. Pa, pa.